Na moim autorskim kanale Łukasz Kazek History Story bardzo często przedstawiam Wam losy ludzkie, opowieści z przeszłości, które są trudne, ciężkie, pocięte i pogmatwane. Pokazuję Wam też losy ludzi, którzy dokonywali wyboru różnego, słusznego bądź plugawego. Ale zawsze też opowiadam o konsekwencjach jednego i drugiego wyboru, jakiego dokonali. Fragment pewnego listu. Drogi synku, ja ci przebaczam i Bóg ci też przebaczy. Oddaję życie, abyś ty mógł żyć. Rozmawiałem wczoraj przez kraty z Adamem Wonsztykiem. Pamiętasz tego Polaka? On woził cegły. Tak, na budowę naszego domu. To on powiedział, że masz do niego przyjść, a on cię uratuje. Tak, powiedział nawet, że gdyby wiedział, to powinniśmy wszyscy do niego przyjść, wszystkich by nas uratował i schował. Pamiętaj, dbaj o siebie. Jedz dobrze, tyle, ile będzie to możliwe. Pij, nie przeziębij się, abyś przetrwał tą potworną gehennę. Być może jakimś cudem uda nam się wydostać z aresztu. Nie wiem. To są ostatnie słowa twojego ojca do ciebie. Oddaję ofiarę życia swoją, abyś ty mógł, synku, żyć. To był ostatni list pożegnalny ojca do Szmula Malera, żydowskiego chłopca z Frampola. Ojca złapano po likwidacji kryjówki 2 listopada 1942 roku. Został zatrzymany w zorganizowanym prowizorycznym areszcie w miejscowej szkole. Tam trzymano tych, których złapano jako pierwszych, a potem dorzucano wszystkich tych, których Niemcy łapali w następnych dniach. Kiedy już szkoła była pełna, zaprowadzono ich na cmentarz żydowski i rozstrzelano. Szmul przeżył wojnę. Dzięki Polakowi, Adamowi Wąszykowi, który był wozaczem cegieł. Dokonał wyboru.